Cześć, witam Was w krótkim vlogu, ale bardzo treściwym i tematycznym. Chodzi tutaj o ocieplanie tuneli foliowych bądź też szklarni właśnie foliami bąbelkowymi, które no rzekomo służą do tego celu. Właśnie postanowiłem zakupić taką folię na jednym z popularnych serwisów, gdzie wystawia się mnóstwo różnych sprzedawców. No i kupiłem folię, która stricte służy do ociepleń właśnie szklarni. Folię bąbelkową ze stabilizatorem U V. I są to takie właśnie niebieskie folie. Jakie było moje zdziwienie, jak otwarłem paczkę i ukazała mi się właśnie taka rolka folii. No zdziwienie jest takie, bo nie spodziewałem się tak dużej ilości niebieskiego barwnika w folii, który właściwie powoduje, że jest ona nieprzeźroczysta i jest totalnie, totalnie niebieska. Zawiera ona stabilizator U V, który jest właściwie niemal niezbędny w takich foliach do ociepleń, ponieważ folia wystawiona, zwykła folia wystawiona na promieniowanie słoneczne, no przy paru wiosennych miesiącach potrafi całkowicie się kruszyć, rozsypywać i powstaje mnóstwo mikroplastiku, który zaśmieca nam otoczenie. Natomiast stabilizator U V powoduje, że taka folia może teoretycznie nawet kilka lat wytrzymać na słońcu, nie rozrywając się, nie krusząc się. I to dotyczy też oczywiście zwykłych folii, na przykład na tunelach foliowych. No, generalnie jestem trochę w szoku, że jest ona tak bardzo niebieska, ale mówię sobie, założę ją na mój tunel, no bo co mi pozostaje. Założyłem taką pierwszą warstwę, jeszcze nie przyklejając, nie przytwierdzając jej w żaden sposób, nie okopując, bo taki tunel foliowy właśnie się okopuje razem z folią z tunelu i taką folią ewentualnie ociepleniową. No i doznałem szoku. Weszłem do środka, a w środku ciemno jak w psiej budzie. Ta folia zawiera tak dużo barwnika, że totalnie nie nadaje się do ociepleń szklarni czy tuneli foliowych, czegokolwiek innego, a jest rzekomo folią ogrodniczą. Tak głosi tytuł tej aukcji i tak również jest w opisie. To jest po prostu jakaś totalna pomyłka. Chyba producentowi się papa z dekla odkleiła, żeby do, dołożyć do tej folii tak dużo niebieskiego barwnika. Jeszcze na dodatek nazwać to folią służącą do ociepleń tuneli foliowych i tak dalej. Więc no, pozostawię to trochę bez komentarza, ale zrobiłem też kilka testów specjalnie, aby no, sprawdzić, czy to mój wzrok mnie w jakiś sposób nie oszukuje. A więc zainstalowałem sobie w telefonie aplikację. Udałem się tam na koniec tunelu foliowego, gdzie ładnie świeciło słońce. Aplikacja mierzyła w luksach ilość padającego światła na czujnik, który zawiera telefon. No i ustawiłem telefon w jednym stałym miejscu, gdzieś mniej więcej, gdzie są rośliny, gdzie liście odbierają światło. Czujnik w jesienne popołudnie pokazał mi około sześćdziesiąt pięć tysięcy luksów wewnątrz, więc całkiem przyzwoitą wartość jak na końcówkę października. Po założeniu tej folii, no Doznałem szoku. Ta ilość luksów z sześćdziesięciu pięciu tysięcy spadła do około dwudziestu, nawet czasami szesnastu, siedemnastu, co można powiedzieć, że przytłumiło ilość wpadającego światła w stosunku mniej więcej dwa do jednego, czyli około sześćdziesiąt procent, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt procent światła zostało zablokowane. No, pomyślałem sobie, może mi się wydaje. Użyłem troszeczkę starej folii, która jeszcze mi została z poprzedniego okresu, zwykłej folii przeźroczystej. No i okazało się, że wcale tak nie jest. Zwykła przeźroczysta folia stłumiła o jedną trzecią i spadło to do około czterdziestu tysięcy luksów. Więc totalna porażka, jeżeli chodzi o tą niebieską folię. Zdecydowanie nie polecam. Jestem też ciekawy Was, widzów, czy ktoś z Was kiedyś stosował taką folię bąbelkową do ocieplenia i jakie macie w stosunku do tego doświadczenia. W poprzednich latach stosowałem tego typu folię bąbelkową. Zostało mi tu jeszcze kawałek. Ona świetnie się sprawdzała, poza jedną kwestią, nie zawiera stabilizatora U V i gdzieś w okolicach maja, czerwca wszystko się rwało, kruszyło i po prostu było mnóstwo śmieci z tego i to było właśnie niefajne, ale sama folia była dość przeźroczysta i się sprawdzała, zdawała, że tak powiem, egzamin. Jest to zwykła folia bąbelkowa, trzywarstwowa, czyli folia bąbelki. Folia dokładnie tak samo jak ta niebieska, niczym się to właściwie nie różni, no szkoda tylko, że nie zawiera stabilizatora do ultrafioletu. Natomiast ta folia, no to to jest po prostu jakaś porażka. Jak można to nazwać folią ogrodniczą do ociepleń szklarni czy tuneli, jak zajmu-, zabiera to tak dużą ilość wpadającego światła i w pomieszczeniu robi się po prostu ponuro i ciemno. Tutaj jeszcze raz przypomnę, ten spadek gdzieś był w granicach jednej trzeciej, tu jest to około dwie trzecie. Jeszcze raz przypomnę, że pomiar wskazywał bez folii w samym tunelu foliowym, czyli razem z tą folią i tą kratką, którą tutaj widzicie, wskazywał około sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu tysięcy luksów. W tym samym dokładnie miejscu, nie ruszając czujnika, jak położyłem folię na zewnątrz, tą spadło to do około dwudziestu tysięcy luksów, czyli mniej więcej jedna trzecia światła pozostało. No a po założeniu tej folii spadło to do około czterdziestu paru tysięcy luksów, czyli gdzieś dwie trzecie światła przeszło. No, wyniki mówią same za siebie. Zresztą to na oko było widać, jak założyłem tą folię prowizorycznie, wrzuciłem na górę, to zrobiło się po prostu ciemno. I nie rozumiem tej sytuacji. Wytłumaczcie mi to w komentarzu, może ktoś z Was wie, dlaczego to jest niebieskie.
Dajcie znać, co o tym sądzicie. Dajcie znać, czy używaliście takich folii do ocieplenia i jakie macie o tym zdanie, ale ja mam nie najlepsze. Tyle w dzisiejszym odcinku, to tylko tak dla przestrogi, żeby nie kupować tych niebieskich folii, przynajmniej ja tak uważam. No i kieruję to dla wszystkich, którzy uprawiają rośliny w jakichś szklarniach, tunelach foliowych przez okres jesienny, wiosenny, a czasami nawet i zimowy. Tyle dzisiaj, do następnego, cześć, trzymajcie się.